Hej, z tej strony Ewelina, witam Was w kolejnym odcinku z Clasha i dzisiaj przygotowałam dla Was deck z Graveyardem i Freezem. Czy Grave i Freeze to będzie zabójcze połączenie? Zobaczymy, ja powiem Wam, grałam wczoraj tym deckiem, parę walk wygrałam, nie powiem, że nie, i powiem Wam, że kozacko mi się gra tym Graveyardem. Deck kosztuje 3-0, więc na pewno jeden z tańszych, którym grałam, także wow, szacun ogromny dla mnie, także jeżeli macie ochotę, możecie ten deck przetestować, dajcie mi znać, czy jest ok, czy jednak byście coś tutaj zmienili. Wiadomo, powiem Wam, że zdarzyło mi się, że zostało 33 HP na wieży i musiałam dobić freezem, bo wiecie, tutaj nie mam też żadnego spela, także wiadomo, ja i spele na odcinkach, no to jest ciężki temat, także lecimy z pierwszą walką i zobaczymy, jak mi pójdzie właśnie granie tym Graveyardem i Freezem na odcinku. Trafił mi się 12 level, także zobaczymy, czy skopię mi tyłek, czy raczej to ja skopię jemu tyłek, zobaczymy. Okej, będzie bomber, to ja... <laughs> Będzie bomber. Miałam powiedzieć, że będzie Hog, ale okej, nieważne, to się wytnie. No i tutaj gramy na Hog Ridera, więc będzie interesująco. Oh my god! Co jest? Dobra, będę bronić się Graveyardem w takim razie. Innej rady na to nie ma. Fajnie by było, gdyby tą fajerkę te szkieleciki tam porobiły troszeczkę, no ale widzę, że to jest ciężki temat, żeby tam fajerkę zniszczyć. Ale zobaczymy. O Boże, powiem Wam, że najgorsze jest to, że ona tak właściwie ucieka. Ona tak ucieka i nie ma kiedy po prostu tego ją zlikwidować, co nie? No także zobaczymy, no. Jak na razie powiem Wam, że jest Lumberjack, jest fajerka i jest co? I jest nieszczęsny Hog Rider, jeszcze do tego wszystkiego Exe. No powiem Wam, będzie ciężki mecz, ale postaram się dla Was coś, kurde, jednak ugrać. A czy mi się to uda? Zobaczymy. Ja polecę sobie już Graveyardem i będę po prostu już powolutku frizować. Czy mi się to, kurde, uda? Czy mi się to uda sfrizować? Aj, kurde, powiem Wam, że ten bomber mój nie przeżył. No to smutek, no to smutek, ale mamy jeszcze szansę, więc zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. No jak na razie to powiem Wam, że bardzo denerwuje mnie tutaj Hog Rider. Jak na razie ja mam taką tyci, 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 tyci przewagę nad właśnie moim przeciwnikiem, no ale zobaczymy, wszystko jeszcze jest możliwe i za chwilę poleci Hog Rider pewnie na Rage'u, za chwilę pojawi się Exe, ale zobaczymy, jak mi pójdzie w 2 razy Eli. On już wie, że mam Freeza, wie, że mam Graveyarda, zobaczymy, czy będzie coś w stanie ugrać, czy raczej nie. No zobaczymy, no jak na razie tak nieskromnie powiem Wam, że dobrze mi idzie, kurde, no dobrze, no cóż ja mogę tutaj więcej powiedzieć. Zamrożę sobie po prostu tych delikwentów.
O, i będę bronić się szkielecikami za jeden. Powiem Wam, że to jest fantastyczne rozwiązanie, jeżeli chodzi właśnie o bronienie się. O kurde, powiem Wam, że teraz jest troszeczkę problem, bo ja tutaj nie mam freeza, bo go musiałam niestety zużyć, ale no zobaczymy, zobaczymy, jak mi pójdzie w dalszej części gry. No powiem Wam, nie za fajnie, nie za fajnie. Lecę sobie z Walkirią i zobaczymy. Dobra, będę musiała jednak zużyć tutaj ponownie freeza. Niestety, niestety. <gasps> Ej, on też mnie sfrizował. Co jest? Co jest? No powiem Wam, że ciężki kawał chleba, ciężki kawał chleba, ale może, kurde, damy radę. Zobaczymy. Jeszcze nie jest nic przesądzone, że my to przegramy, wiecie? Jeszcze nic nie jest przesądzone. Dobra, lecimy z komboskiem Graveyard plus freeze będzie grany. Dobra, freezujemy sobie tych delikwentów. No powiem Wam, że najgorzej, bo tam się pojawił jednak 54 HP mi zostało! 54 HP! Dobra, będziemy go powoli kończyć. Wow! No powiem Wam, że tego to się chyba nikt nie spodziewał. Tego to się chyba nikt nie spodziewał. Nikt się tego nie spodziewał i ja muszę użyć freeza! I piękna wygrana! Piękna walka, czyli jednak Graveyard i Freeze to zabójcze połączenie. No zobaczymy, jak będzie w drugiej i w kolejnej walce. Otworzymy sobie te skrzyneczki. Wypadło nam 1100 golda, a tutaj nam wypadło 8000 i mamy ponownie 5 milionów golda. Także brawo, brawo. Ja lecimy z kolejną walką i czy okaże się równie zwycięska? Na pewno tak. Powiem Wam, że ja gram strasznie ułomnie tym Graveyardem. Tak wiecie, no kurde, co tak te pekki teraz wyskakują? Kurde, co jest? Co jest? Co jest? Ja chcę to po prostu wygrać, a tutaj kolega leci już mi z pekką. No ale zobaczymy, jak mi pójdzie obrona. W razie czego mam freeza. Więc zobaczymy, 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 jak mi pójdzie. Także lecę sobie eksę. O, tutaj kolega wyrzucił bombera. Nie bombera, tylko właśnie... Ojejku, firebola, przepraszam. O nie, ale pięknie, piękna obrona. No powiedzcie mi, że nie, że nie obroniłam się źle przed tą właśnie pekką. Boże, dlaczego ja mam takiego laga mózgu? Przecież jest 9:10, a ja po prostu... Laguje mi umysł. Laguje mi umysł. Co tutaj będzie? Czy tutaj będzie Hog Rider? Czy też będziemy grali na Graveyarda? No powiem Wam, że ciężko po prostu stwierdzić, na co my będziemy grać. No ale zobaczymy, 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 zobaczymy. Dobra, lecę sobie z Graveyardem. Dołożę sobie batsy. Pojawiła się armia szkieletów, więc ja frizuję to wszystko. I czy mi się to po prostu frizowanie opłaci, czy raczej nie?
Nie no, mówcie mi po prostu mistrzu, mówcie mi po prostu mistrzu Graveyarda, bo po prostu to, co się tutaj dzieje, jest fantastyczne, jest fantastyczne. Byle tylko teraz się jakoś obronić i będzie gicior, będzie kurde gicior, tylko teraz wystarczy się obronić przed tym wszystkim, ale powiem Wam, że ciężko, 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 ciężko. On ma jeszcze zapa, ale Pekka uderzyła tylko raz na szczęście. Uuu, good game, powiem Wam. Jezu, powiem Wam, że jestem nową mistrzynią chyba Graveyarda w Polsce. <laughs> Oczywiście ja sobie żartuję, ale po prostu tak mi się fajnie gra tym deckiem. Teraz będę się na bank bronić właśnie Freezem i Graveyardem, także zobaczcie sobie, jak pójdzie mi ta fantastyczna, mam nadzieję, obrona. No zobaczymy. Powiem Wam, że strasznie nie lubię tego delikwenta, który tam właśnie idzie. Także będę się bronić Graveyardem. Będę się za chwilę bronić Freezikiem. Także zobaczymy, jak mi to pójdzie. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. No jak na razie mega ułomnie. Ale damy radę, damy kurde radę, co by nie. Zobaczcie sobie, jaka fantastyczna obrona z mojej strony. Good game, zostało 19 sekund. Powiem Wam, że ten kolega już nie ma szans. No chyba, że stanie się coś złego. Ale raczej już nie ma. Raczej się już nic kurde nie stanie złego. Ej, on ma w ogóle fireballa i rakietę. Lol. Lol, lol, lol. Także powiem Wam, zwycięstwo, zwycięstwo. Powiem Wam, że tak się ogromnie cieszę, że tak fantastycznie mi dzisiaj na odcinku po prostu poszło. Powiem Wam, że ten deck jest genialny. Sami widzicie, tutaj trzeba po prostu bardzo, bardzo, bardzo uważać z frizowaniem. Jeżeli wiemy, że tutaj kolega będzie miał jakieś jednostki do obrony, to trzeba poczekać, aż on postawi. A nie, że wiecie, że rzucamy graveyarda i od razu frizujemy, bo tutaj właśnie może pojawić się Walkiria, Wizard, może pojawić się armia szkieletów, może wszystko się pojawi. Także czekajmy sobie to pół sekundy i jak już postawi tą jednostkę, to wtedy frizujemy. Znaczy, no takie jest po prostu moje zdanie, nie jestem wiadomo ekspertką w tej dziedzinie, ale freeze i graveyard to faktycznie zabójcze kombo, tak, combo. Także spróbujcie sobie tego deku, możecie spróbować 2 na 2, bo na pewno coś tam ugracie. Także moi drodzy, dajcie mi znać, czy ten deck jest naprawdę kozacki, czy ja po prostu miałam czy ja po prostu miałam mega, mega farta. Także dajcie mi znać, łapka w górę i widzimy się na następnym odcinku. Bye!